Siema, tu Filip, a to kolejny filmik na naszym kanale.
A, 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 a no jak ty robisz? To ty robisz tak.
Witaj serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No, nie wiem, czy dobrze idzie.
No, no ja to robię trochę inaczej. Siemanko widzowie.
Chyba dobrze, ale albo dobra.
No.
Kurde, telefon, to ja teraz nie mam sobie tego, bo Nathan ma.
Kolejnym odcinku. To, to,
Już na, na ekran teraz.
no i dawno.
No, nie wiem, czy dobrze idzie.
To mój telefon, tak?
Świnia.
No. Tylko masz moje tui. Dobra, widzowie.
Teraz, teraz nie mam tego, bo
Dobra, widzowie, jestem Nathan po prostu widzicie, tylko na, inaczej widzowie Nathan zaczynał film.
Co mam?
Na, trochę, trochę będzie przeróbka, trochę nie wiem.
To, to mój telefon, tak?
Mam ziemniaki.
Bo na właśnie inaczej widzowie zaczynał filmik. Wcześniej niż ja. Dlatego ma teraz inaczej. Wszystko, jak widzicie jego ekran, albo jest widzowie tutaj ekran, albo tutaj.
Inaczej dla zaczynał film.
Tego widzowie nie wiem. Więc nie widzicie na ekran, tylko kamerkę widzicie.
Bo mam ziemniaki.
Więc trochę to właśnie widzowie będzie inaczej, dobra.
Kamerkę widzę, bo ja tak
Ekran to ekran nie widzę.
No. Ekran będzie widzicie, żeby na miał tego. Yy, na ma dwa telefony, więc to będzie działać.
Nie przycisk.
Mobilne można to instalować nawet. No więc.
No już robi mączkę kostną.
Kamerkę widzę, bo ja tak ekran to naprawdę ekran nie widzę.
Nie wiem. No, no jeszcze będziecie, bo ja idę do mojej plany bazy już widzowie już wszyscy wiedzą.
Nie ten przycisk.
No niestety widzowie, ja się, ja się nagrałem na, na kanale i, i na moim, bo tu na, tu na dwóch kanałach.
No już robi mączkę kostną.
No więc.
Patrz.
Z kości.
I jeszcze nie, to na trzech kanałach, to, to na trzech kanałach, bo jeszcze jest na Kamila kanale. To możecie, to muszę wrzucić. Ej, pod okiem jak ja właśnie nagrywał tego, e, farminga, to może Kamil wrzucił na, na kanał farminga.
Dobra. Świnia to.
Tego, tego to nie wiem, widzowie, bo Kamil nagrywa nie tak jak ja. Ja gram często i dlatego, że widzowie muszę mieć odcinek.
Taki dźwięk? O! To znaczy, że uderzyłem.
Moja tajna baza, na oczywiście wiesz, moja tajna baza jest.
Ale, ale ta strażaka czy ta...
Nie, u Kamila.
Ta.
Ustawiaka to nie, to, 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 to nie jest tajna baza, jakby coś, nie?
No to znaczy tylko baza, bo tajna to na pewno nie.
<laughs> No właśnie. No, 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 Kamil to wie.
Ale, ale ta strażaka czy ta...
Ile kasy?
Ta.
No, więc.
Kasy.
Dobra.
Facetki.
Dobra, to te baza, każdy oczywiście wie, że to jest.
No bracie tylko baza, bo tajna to na pewno już nie jest.
Jakby to, jakby to powiem, to jest baza w danej bazie. Bo tu jak tutaj popsujecie i tutaj zabudujecie, to tu. No i dupa.
Mam tylko stówę.
Zrobiłem dupa, no i dupa.
Pęsetki, dwa złote, to jaj,
O, tu mam moje.
Musiałem jeść, bo jestem głodny.
dwadzieścia złotych.
Dobra, tutaj. No i zabudujecie?
pięć złotych.
Bo to właśnie właśnie tutaj macie Kamila tajną bazę.
Jest.
Ale tutaj no macie oczywiście moją tajną bazę.
No, to wrzucę do mojej odcinki.
O, tu mam moje.
I tutaj jak wchodzicie, to macie, nie wiem, czy ją pokazywałem na, na odcinku, czy nie.
Nie ma.
Odcinki.
Tu na, na, na plecak. No, tu jest jeszcze twój plecak.
Ale tutaj macie Gdzie?
A nie, bo niebieski chyba jest mój.
Muszę wrzucić do mojej odcinki tamte.
Czekaj. Nie, no ja mam przy sobie telefon.
No to to jest mój, bo ja mam dwa plecaki, niebieski i złoty.
Moje odcinki.
Dwa. Tutaj widzowie jest kod.
Na plecak.
Który nikt oczywiście nie wie. Tak, tak, oczywiście ja musiałem
Skrzynka.
Gdzie?
zapomnieć ten kod.
Bo niebieskie chyba jest
I no i tutaj ja widzowie nie wiem, jaki tu jest kod.
Czekaj. Nie, no ja mam przy sobie
Można dwie.
No to sobie mówię, ja mam dwa pytania.
A, a ich gdzie?
Do mojej skrzynki.
Te, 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 tej to będziemy spytać Kamila.
Tutaj widzowie jest kod. Który nikt oczywiście nie wie.
Um, no, no ale, <laughs> no, ale tej mojej.
Tak, kod.
Na tej bazie.
No i tutaj nie wiem, jaki to jest kod.
Daj.
A.
Można wie.
Nie mam pojęcia.
A, a gdzie?
Do mojej skrzynki.
A dlaczego mi daje zatrute ziemniaki?
E, tej, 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 no i to będziemy spytać Kamila.
Czemu ja nie mam kurde? Napisałem sobie hasło do skrzynki tego w notatniku.
No, no ale, ale tej mojej bazie.
No i, no i tego nie mam.
Ja za długo czekałem.
A. Nie mam pojęcia.
Ej, to no, moje no, na telefonie notatnik jest zjebany.
A dlaczego mi daje zatrute ziemniaki? Dobra.
Czemu ja nie mam?
Bo, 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 bo ja napisałem, nie?
Napisałem sobie hasło do skrzynki tego w notatniku.
Chyba.
No i, no i tego nie mam.
Bo jaki to był kod?
Ja za długo czekałem.
dwa zero zero jeden?
Nie wiem, no jaki przykład.
Dobra, dobra.
Ej, to moje no, na telefonie notatnik jest zjebany.
Nie.
No i na co jedzą ziemniaki?
Dobra.
Bo, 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 bo ja napisałem, nie?
Wasionaki.
Kurde, no nie pamiętam kodu, a, a na telefonie no, no to... No to mi ten kod zniknął.
Mm.
Nie
Napisałem
dwa zero zero jeden.
wiem.
hasło do skrzynki, klikam red, no i tu nic nie mam.
Przykon? No, ja, na co jedzą ziemniaki, dobra.
Kurde, no nie pamiętam kodu, a, a na telefonie no, no to...
No, tylko dwadzieścia siedem.
To mi ten kod zniknął.
A.
O, trzeba widzowie zrobić jedną skrzynkę. No, no, no niestety ta skrzynka na kod mi się zepsuła.
Napisałem hasło do skrzynki, klikam red, no i tu nic nie mam.
Na telefonie warto, widzicie, nie, nie warto pisać kodu do skrzynki.
Ja nic nie zrobiłem, tylko dwadzieścia siedem.
Dobra.
A,
O, to
Bo to no,
psychoza.
widzowie zrobić nam skrzynkę.
skrzynka na kodzik.
No, no, no niestety ta skrzynka na kod mi się zepsuła.
Można kąsna.
Na telefonie warto widzicie. Nie, nie warto pisać kodu do skrzynki.
Macie.
Dobra.
I widzowie, gdzie ja widzowie napiszę, żebyście tego kodu nie widzieli.
No.
W lodówce schowam.
Można kąsna.
Co?
Dobra.
Od kiedy się lodówce chowa coś?
E, nikt nie widział, nikt tego nie słyszał.
I widzowie, gdzie ja widzowie
Kurwa.
No ale co ty chowasz w lodówce?
napisać, żebyście tego kodu nie widzieli. W lodówce schowam.
Różowa jest tam jest.
Co?
Co ty chowasz w lodówce?
Co?
Kod do skrzynki.
Od kiedy się lodówce chowa coś?
A, a, a jaka to jest tajna baza?
No ale co ty chowasz w lodówce?
No to do, do, do Kamila.
Co?
Z tym starym do Kamila.
Co ty chowasz w lodówce?
Kod do skrzynki.
Wi widzowie już wiedzą, co za kod.
A, no, a, a jaka to jest tajna baza?
Jak widzicie, działa skrzyneczka.
Do, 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 do Kamila.
Można wchodzić, nie wiem do ile to te, te odcinek oczywiście na nagrywamy.
Starym do Kamila.
A co mi to?
Tam gdzie, gdzie nie mieszka.
Widzowie już wiedzą, co za kod.
No bo tutaj właśnie widzowie schowałem sobie. To, to mi przyszło.
To nie było już jasne.
Za gówno.
Kurde.
Jak widzicie, działa skrzyneczka.
Co, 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 co się stało?
Można wchodzić, nie wiem do ile to te, te, te na nagrywamy.
A, bo na telefonie gówno, telefon teraz mi spada be, bez tego.
A co mi to?
No bo tutaj właśnie widzowie schowałem sobie.
Musimy na niewidzialności.
A to nie było już jasne.
Tak
Za gówno.
Pokoju?
jasne.
Co stało?
Tu mamy plecak, który właśnie Nata będzie miał
Nie wiem.
A, no telefon mi spada by z tego.
kiedyś. No, nie pisać mi tutaj. Z, z, bo kto tego się nagrywa e, tego,
Pisać, pisać.
To jasne.
nagrywa filmy na YouTube'a. No znowu kolejny.
Plecak, który właśnie Nata będzie miał kiedyś.
My.
No my nagrywamy, ale my o, o piętnastej stawiamy, nie tak on.
Nie pisać mi tutaj.
Albo o trzynastej.
Pisać, pisać.
Bo kto tego się nagrywa e, tego, nagrywa filmy na YouTube'a. No znowu kolejny.
My.
No my nagrywamy, ale my o, o piętnastej stawiamy, nie tak on.
A ja już mam siedem.
No już siedem.
No a ty?
Albo trzynaście.
Ja mam dopiero sześć. Nic, bo, bo inaczej zaczęliśmy nagrywać i dlatego.
Pięć.
Dla, dlatego widziałem, mówiłem.
A ja już mam siedem.
Jak ja coś grałem, to dopiero e,
Siedem.
No a ty?
byś to jest pierwsze, a u mnie to dopiero potem.
Ja mam dopiero sześć.
Bo inaczej zaczęliśmy żeby nagrywać film, dlatego.
Bo, bo inaczej zaczęliśmy nagrywać i dlatego.
Tak macie opóźnienie jakby. Macie opóźnienie.
No, no tak.
Dlatego widziałem, mówiłem. Jak ja przegrałem, to dopiero łacha to jest pierwsze, a u mnie to dopiero potem. Bo inaczej zaczęliśmy nagrywać film, dlatego.
Potem jeszcze na chwilę muszę zainstalować sobie Sendrivera,
Macie opóźnienie jakby.
Tobie.
żeby to działało, nie?
Macie opóźnienie.
Dom na trawie.
No statek, co to może widać?
No.
Zrobić pokój na to
Albo, albo ja się zaloguję na pana kanał. Ty, potem. Tylko muszę na kanał zmienić hasło.
Na pewno muszę zainstalować
A, a jest, jest
Tabliczka.
Sendrivera, żeby to działało, nie?
dziwne. To jest dość dziwne.
Co?
No statek, co to może widać?
No.
Nie no, to, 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 tam
Albo, albo ja się
To jest
kletkę
zaloguję na pana
duży.
to widać.
kanał. Potem.
Ale, ale, ale...
Tylko muszę na kanał zmienić hasło.
To, to ja jest tutaj.
A, a jest, i to jest dziwne, powiem.
No.
No, piszę dużymi literami.
To jest dość dziwne.
Co?
Tutaj jest.
Nie wiem, jak to słucham, no to tą kletkę tą widać.
U mnie jest dalej. Nie znam się zaraz
Ale, ale, ale.
To, to ja jest tutaj.
Ale ty, to, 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 to ja to telefonu, nie?
No.
To
Bo telefon to będzie długo szło.
Tu jest napisane głupia bialska.
Tutaj jest.
A, a, a tu ma dziewięć?
U mnie jest dalej.
Yy, osiem.
A ile osiem? Ja mam właśnie pięć.
Nie znam się, zaraz zobaczymy.
osiem dwadzieścia pięć, a ja mam osiem czterdzieści cztery.
Ale ty, to, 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 to ja do telefonu, nie? Bo telefon to będzie
O, tu jest napisane głupia bialsko.
Widzicie, widzowie, inaczej widzowie.
Ale, a, a to ma dziewięć?
No wszystko oczywiście widzicie, no,
Yy, osiem.
A ile osiem?
nie na robi, ale widzicie wszystko na
Ja właśnie.
osiem dwadzieścia pięć, a ja mam osiem czterdzieści cztery.
kamerce. Oczywiście no nie jest tak minut, ile, ile idzie, nie jest tak samo. Czyli będzie, będzie o minutę wcześniej. Na Hana będzie o minutę wcześniej, bo to dopiero piętnaście sekund i dopiero powiem to, co powiedziałem na Hana.
Wszystko się widzicie, ale nie ale wszystko na kamerce. Oczywiście no nie jest taki ile idzie, nie jest tak samo.
No, oczywiście widzowie. Takie odcinki.
Czyli będzie będzie o minutę wcześniej.
A to, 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 to się dziwne, że nie pierwsi widzą.
Na Hana będzie minutę wcześniej.
No.
Bo to akurat
Tu, tutaj właśnie widzowie macie McDonald's.
To też w baku?
Tak, jestem w Macu, no.
takie
Mamy straż, mamy karetkę, mamy policję.
A to, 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 to dosyć dziwne, że oni pierwszy widzą.
A ja do mojego
Tutaj właśnie widzowie macie
starego domu.
Czy, czy, czy idzie?
McDonald's.
To też w maku?
No, gdzie mój stary dom?
Tak, jestem makiem.
A, ten co pierwsze budowaliśmy twój.
Mamy straż, mamy karetkę, mamy policję. A ja do mojego
To jest.
starego domu.
Chodzi tam strzela.
Czy, czy idzie?
Nie strzelam, po prostu mi to tak rozbije.
No, gdzie mój stary dom?
A, ten co pierwsze budowali.
Tam no, zbiorę.
Michał?
Aha, okej. Dobra widzowie. Okay.
To jest.
Właśnie widzowie, yy, wy nie wiecie, ale do mnie
Co się tam strzela?
Nie strzelam, po prostu mi tak rozbije.
oczywiście yy, Bartek pisał, trochę, trochę się im popisałem.
No to jest idealną zbiorę.
Bartkiem.
A, okej. Dobra widzowie.
Dzi dzisiaj cię Bartek pisał?
Dzisiaj nie, ale wczoraj napisał do mnie. Dzisiaj może dzwonić, albo nie, bo nie będzie dzwonił, nie zobaczymy.
Właśnie widzowie, yy, wy nie wiecie, ale do mnie oczywiście yy, Bartek
Albo się do niego piszę, no jak tam.
pisałem.
Przecież.
Naprawdę on duży ten dom.
Miałem sobie właśnie jedną piosenkę przeróbkę, dobra, jak nagrywał
Czy ty
Dzi dzisiaj ci Bartek
tej
jesteś w moim
pisał?
piosenki.
domu?
Dzisiaj nie, ale wczoraj napisałem.
A nie, nie jestem.
No, skoro, skąd tam się pojawia nick?
No może dzwonić, albo nie, bo nie będzie dzwonić.
Aha, już nie widzisz, no dobra, no jestem.
Albo się do niego piszę, no jak tam.
Naprawdę duży ten dom.
Nie jestem w kiblu się, bo, bo chciało się sikać.
Ja widzowie właśnie jedną piosenkę przeróbkę, dobra jak
Czy ty chciałeś tam się tam wykakać?
Czy ty jesteś w moim domu?
<laughs>
Ja nie, nie.
No, skoro, skąd tam się pojawia nick?
A tutaj się nie ma milo, ee, gdzie, gdzie są tu kamery?
Mhm.
Co?
Cze, czemu kiblu,
Nie jestem w kiblu, się
Chciałeś się...
ki, kiblu masz lampiony?
Czy ty chciałeś tam się tam wykakać?
Co?
Nie, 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 nie. To masz już ile, bo ja mam dziesięć, jedenaście prawie.
A tutaj się nie ma milo, ee, gdzie są tu kamery?
No, to mam jedenaście.
No to, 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 to tak do trzynastu nie nagrywamy, nie?
To...
Cze, czemu kibl, kibl ma
No, no.
Bo potem się długo przesyłać i to dopiero wtedy
lampiony?
Co?
będzie.
Sobie gram, gram, gram.
Nie, tak do dwunastu, dwanaście maksimum.
Może ile, bo ja mam dwanaście prawie.
Więc tak, widzowie, za chwilę kończymy dzisiejszy odcinek.
No ja mam jedenaście.
Jeśli po prostu więcej tego odcinka, to oczywiście subskrybujcie kanał na, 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 na mój kanał, bo tutaj właśnie ma duże
Tak do trzynastu.
No, no.
filmy przesyłać.
Tutaj mam chyba
Ogólnie ma się długo przesyłać i to dopiero.
Na nie, nie, więc takie no.
Sobie gram, gram,
Gaming
Nie, tak do dwunastu, dwanaście max.
gramy, sobie gram, gram, gram.
Gamingowy pokój no masz tutaj.
Tak, widzowie, za chwilę kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli po prostu więcej odcinek, to subskrybujcie kanał na, na,
A, a ja mam do ciebie pytanie, co ty to jesz?
A nie, tylko, tylko byłem zobaczyć co masz.
na, na mój kanał, bo tutaj właśnie ma duże filmy przesyłać.
O, to tutaj mam chyba te.
Nie widzę, dobra.
Na nie, nie wiem.
Dobra.
Dobra, kończymy się jeszcze odcinek, nie?
Gaming pokój.
Ale mieliśmy tutaj do, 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 do trzynastu.
Gamingowy pokój no masz tutaj.
Nie, do dwunastu powiedziałem.
Do trzynastu.
A, a ja mam do ciebie pytanie, co ty to
Do dwunastu.
Do dwunastu.
jesz?
Nie, tylko tylko
O, to nas to, było, to, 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 to będzie długo szło.
Do trzynastu miało być.
No ja.
A co z tego?
Dobra, kończymy się jeszcze odcinek, nie?
No i będzie, no i będzie dupa i nawet pomimy.
Ale mieliśmy tutaj do, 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 do trzynastu.
Trzeba będzie wrzucić film.
Nie, do dwunastu.
Do trzynastu.
Do dwunastu.
O, ja sobie już.
Do dwunastu.
Tu mamy szczury.
No to było, to, to,
Do trzynastu miało być.
Gdzie masz szczury?
to, to będzie długo szło.
No są zdjęcia szczurów w Minecrafcie.
No i co z tego?
To chyba K, K, K bym zrobił.
No i będzie, no i będzie dupa i znowu.
Gdzie to jest?
No, w tej podobno jakiejś wieża Kamila, czy jakoś tam,
Tu mamy szczury.
Gdzie masz szczury?
chyba zamek.
A tu jest tu.
No są szczury w Minecrafcie.
A, to ty byłeś tam w kiblu.
To trzeba tak, czekać sobie.
Tak.
Ale chyba mm, nie osikałeś
Gdzie to jest?
No, w tej podobno jakieś
mojej podłogi.
Nie, nie. Teraz, teraz, teraz kończymy pierwszy odcinek, bo, bo już za chwilę
wieża Kamila, czy jakoś zamek.
A tu jest ku...
trzynastkę.
A, to ty byłeś tam w kiblu.
To, to możemy zakończyć, nie?
Tu jest kibel.
Możemy na kończyć, nie? Nagrywanie.
Ale chyba mm, nie osikałeś mojej podłogi.
Myślę, dobra, dobra, kończymy. Więc dziękuję bardzo za dzisiejszego odcinka.
Ja,
Patrzcie na kolejny odcinek i do zobaczenia. Do jutra.
bo, bo już za chwilę trzynastkę.
Tutaj.